Czy kiedykolwiek zetknąłeś się z określeniem bruksizm? Co to jest? Być może twój dentysta kiedyś wspomniał, dopasowując ci plombę, że o, jest pan, jest pani brukserką. Nazywam się Marzanna Danecka. Zapraszam cię do strefy pięknego uśmiechu. Bruksizm jest to parafunkcja, czyli funkcja nieprawidłowa albo taka niepotrzebna funkcja. Po co nam to jest? Kiedy to się zdarza i co powoduje? Coraz więcej ludzi ma nerwowy tryb życia, coraz więcej stresu w życiu. I bruksizm dokładnie jest odpowiedzią naszego układu nerwowego na ten zwiększony stres. Niestety, mimo że generuje to nasz mózg, to zęby są ofiarami. Jeżeli popatrzymy na takiego pacjenta, który ma około pięćdziesiąt lat i przypatrzymy się jego zębom, to zobaczymy, że duża część zębów jest bardzo starta. Niektóre nawet zamiast być wypukłe, są kompletnie wklęsłe. Inne starte tak, jakby ktoś przejechał szlifierką po nich. W innych miejscach są odkruszenia. Bardzo charakterystyczne są ubytki przyszyjkowe. To jest właśnie bruksizm, a raczej takie są objawy tego bruksizmu, czyli generuje nam to stres i wysyła nam mózg sygnał do naszych mięśni żwaczowych, żeby się zaciskać. I tutaj rozróżniamy takie właściwie dwie formy bruksizmu. Jedna to jest zaciskanie, którą nazywamy też clenchingiem, a druga to jest bruksizm, którym zgrzytanie jest głównym elementem. Clenching, czyli zaciskanie, jest czymś, z czego nie zdajemy sobie sprawy przez bardzo długi czas, ponieważ nie jest to coś, co słyszymy. Czasami nas może wybudzić taki rodzaj napięcia i zdajemy sobie sprawę, że po prostu mamy mocno zaciśnięte szczęki. W bruksizmie, który objawia się zgrzytaniem zębów, słyszą to ludzie, którzy z nami śpią lub przebywają w tym samym pomieszczeniu. Bardzo często dzieci zgrzytają w nocy, szczególnie dzieci, które mają z pasożytami problemy, ale też dzieci, które jakieś przeżywają jakiś silny stres. Czyli zawsze to zgrzytanie zębów wiąże się z jakimś napięciem nerwowym, z nieprzyjemnościami.
Stres jest de facto i naszym sprzymierzeńcem, i nazywamy go eustresem, albo naszym przeciwnikiem i to jest dystres. Ten niedobry stres odpowiada za to, że niszczymy swoje zęby. Czy jest to tylko samo zniszczenie zębów? Bo ktoś mógłby powiedzieć, okej, trochę są starte, powiedzmy, dopóki nic nie boli, to nie ma problemu, może trochę brzydsze, ale jakby nie wszystkim to przeszkadza. Natomiast to ma głębsze konsekwencje. Po pierwsze, takie starte zęby mogą zacząć boleć, dlatego że nie ma już warstwy szkliwa, tylko jest warstwa zębiny. To jest miększa tkanka i pod nią znajduje się miazga zęba. I do jakiegoś momentu ten ząb się broni, czyli odtwarza taką twardą tkankę oddzielającą miazgę od ym, tej powierzchni ścierającej się. Ale w pewnym momencie może dojść do sytuacji, że ta miazga już będzie tak blisko, że po prostu zacznie nas ten ząb boleć. Konsekwencją tego będzie leczenie kanałowe, yy, czyli ząb będzie już martwy, przestaje wtedy boleć. Ale to nie wszystko, bo kolejnym etapem jest to, że ten martwy ząb pęknie. Najpierw oczywiście się przebarwi, ale to też może nie stanowić problemu. Natomiast najgorszą sytuacją jest wtedy, kiedy na przykład odłamie się cała ścianka zęba albo pęknie cały korzeń wzdłuż i takiego zęba nie jesteśmy już w stanie uratować. Jeżeli stracimy tego zęba i chcemy go uzupełnić, to na przykład robimy w tym miejscu implant. I czy to już jest koniec problemów? Bo zrobiliśmy implant, implant wydaje się być mocny, jest z tytanu, cyrkonu. I rzeczywiście z implantem często nic się nie dzieje, natomiast dzieje się z kością wokół implantu. Ponieważ tak jak naciskaliśmy na zęba, tak samo zaczynamy naciskać na implant. Ale tu jest troszkę inna sytuacja. Implant jest śrubą, która ma bezpośredni kontakt z kością. Jeżeli naciskamy na zęba, czyli na ten implant, kość wokół niego ugina się około pięć mikrometrów. W przypadku zęba jest troszkę inaczej. Ząb tkwi w więzadłach. To są takie mikro, króciusieńkie więzadełka, które stanowią amortyzatory dla tego właśnie nacisku. I te więzadełka się są w stanie wydłużyć, czyli jesteśmy w stanie wcisnąć ząb między trzydzieści a sto mikrometrów. Mówimy o zdrowych zębach, bo oczywiście jeżeli zęby są rozchwiane, paradontalne, no to one ruszają się w dużo większych zakresach. Ale tu mówimy o sytuacji, nazwijmy to zdrowej. Wobec tego, jeżeli wokół implantu znika kość, a ona znika z tytułu właśnie tego nadmiernego nacisku na kość, to po jakimś czasie tracimy również implant. I co nam zostało? Proteza. Skoro nie możemy zrobić już, bo zanikła kość implantu, to niestety pozostaje nam wykonanie ruchomej, wyjmowanej protezy, którą de facto, jeżeli nie wyeliminujemy bruksizmu, będziemy łamać. I nie będzie to wina dentysty czy technika, że źle wykonał tą protezę, tylko wina tego, że znów używamy zbyt dużych sił. Czy jest typ psychologiczny, u którego częściej ten bruksizm występuje? Jest to perfekcjonista często, czyli osoba zadaniowa, chcąca kontrolować wiele rzeczy i taka osoba po prostu ma tak jakby podwyższoną sprawczość. Nie zawsze jest to ekstrawertyk, który wszystkim manifestuje, jak bardzo jest zaangażowany w sytuację. Często jest to introwertyk, który wszystko skupia w sobie i jednocześnie jest to jego jedyny sposób odreagowania. Dlaczego to jest odreagowanie i dlaczego częściej dzieje się w nocy? Otóż przeprowadźmy sobie taki, takie doświadczenie. Proszę teraz, żeby każdy, kto ogląda, przełknął ślinę. Co się dzieje podczas przełknięcia śliny? Jeszcze raz. Wszystkie zęby się łączą. Czyli wciąż, mimo że jak gdyby nic nie jemy, to zęby łączą się dokładnie swoimi wszystkimi powierzchniami, te, które są w kontaktach. Co to oznacza w ciągu nocy? W ciągu nocy wszystkie inne mięśnie mogą być zrelaksowane, są jakby bez napięcia, ale nasze mięśnie żwaczowe i inne mięśnie, ale mięśnie tego układu tutaj całego stomatognatycznego, te mięśnie nie mogą spać, bo one muszą przełykać ślinę. A tą ślinę w nocy przełykamy kilkaset razy. W ciągu całej doby przełykamy dwa tysiące razy dziennie ślinę. Nocą jest to rzadziej, bo jest mniejsze wydzielanie śliny, w ciągu dnia jest więcej, ale i tak jest to kilkaset razy. I zaciskamy za każdym razem, gdy przełykamy ślinę. Czyli te mięśnie w ogóle nie mogą iść spać, bo byśmy się utopili własną śliną. Dlatego też nasz ośrodkowy układ nerwowy, czyli nasz mózg, wysyła sygnał do tych właśnie mięśni w sposób taki, że powoduje to, że te mięśnie się kurczą.
I nie jest to tylko na jedną sekundę, tylko często jest to na kilkanaście sekund, nawet do trzydziestu sekund. Czyli te mięśnie są na siłowni przez całą noc. I dzieje się to oczywiście w pewnych interwałach, w pewnych cyklach. Nie jest to non-stop, tylko zaciskamy przez powiedzmy dziesięć piętnaście sekund, potem jest rozluźnienie, potem znowu i w zależności od tego, jak duże mamy to napięcie nerwowe, co nasz mózg tam sobie procesuje, tak objawia się to, to właśnie zaciskanie. Czy to jest dziedziczne? Czasami pacjenci mnie pytają, mówią, bo mój tata czy mój dziadek też miał tak starte zęby. Oczywiście lata temu nie mówiło się o tym, o bruksizmie. W tej chwili już w związku z tym, że coraz większa liczba ludzi doświadcza tego, ale też dlatego, że coraz dłużej mamy zęby. Kiedyś ludzie czterdziesto-pięćdziesięcioletni byli już bezzębni, bo utracili swoje uzębienie tam wskutek różnych czy urazów, czy próchnicy. Natomiast w tej chwili mamy swoje zęby często do późnej starości. I to, ta, ten dziedziczny element występuje, czyli mamy pewien rodzaj oprogramowania w naszym mózgu, które każe nam zaciskać zęby i dzieje się to z pokolenia na pokolenie, tak jak dziedziczymy wiele innych cech. Czy jest to wyrok, czy nic się z tym nie da zrobić? Otóż da się. Tylko jest to takie działanie interdyscyplinarne, działanie, gdzie musimy współpracować. Dentysta, psycholog i fizjoterapeuta. Bo cóż nam to da, że dentysta odtworzy nam zęby, skoro dalej zaciskamy te zęby? Jeżeli spróbujemy się rozluźniać, spróbujemy żyć wolniej, spróbujemy nie przejmować się wszystkim, to rzeczywiście może to nam pomóc, jeżeli jesteśmy już świadomi, że tak się dzieje i potrafimy sobie to w jakiś sposób inny odreagować, może medytacją, może sportem. W każdym razie czymś, żeby skupić się na relaksacji, to to też będzie bardzo okej. Trzecim specjalistą, który mógłby nam pomóc, to jest fizjoterapeuta, który wie, w jaki sposób pomóc nam rozluźnić mięśnie układu stomatognatycznego, mięśnie szyi, mięśnie karku, ale też inne mięśnie. Bo czasami jest tak, że ym, to napięcie nie generuje się tutaj, ono się generuje na przykład w odcinku krzyżowo-lędźwiowym, generuje się w miednicy. I trzeba zacząć od tamtych odcinków, od dolnych odcinków, żeby to napięcie w obrębie tutaj głowy i szyi się zmniejszyło.
Bardzo jest ważne, jeżeli zdamy sobie już sprawę z tego, że jesteśmy brukserami, czyli zaciskamy lub zgrzytamy zębami, żeby udać się po pomoc również do fizjoterapeuty. Jeśli ym, nasz dentysta wspomni nam o tym, że, y, że jesteśmy brukserami i pokaże nam, jakie są skutki tego, tak? Te wyszczępione zęby, te starte zęby, jakieś przyszyjkowe problemy. Właściwie taką pierwszą rzeczą, którą najczęściej dentyści proponują, jest to szyna nagryzowa. Oznacza to taką um, nakładkę wykonaną na zęby, w której de facto śpimy tylko, tak? Bo chcemy chronić w nocy te zęby. I to jest bardzo y, dobre rozwiązanie, z tym, że nie jest to rozwiązanie, które leczy. To jest tylko jakby zapobieganie dalszej destrukcji zębów. Jeżeli one już są w takim stanie jak tu, to de facto ta szyna nagryzowa im nic nie pomoże, natomiast, czyli ich nie odtworzy, natomiast zapobiega jak gdyby dalszej destrukcji. Ale nie jest to rozwiązanie jak gdyby ostateczne. Pacjent chciałby mieć tego typu zęby odtworzone. I tak naprawdę to jest dopiero leczeniem, że odtwarzamy te zniszczone, starte tkanki zęba. W jaki sposób to się dzieje? Oczywiście nie możemy zrobić tego na pojedynczych zębach, że mamy starte cztery zęby, czy widzimy, że są starte cztery, one są wszystkie pościerane. Tylko w momencie, kiedy chcemy odtworzyć wysokość tego zęba, to musimy tak naprawdę odtworzyć wszystkie zęby, żeby ten zgryz podnieść, żeby móc nadbudować te najbardziej zniszczone tkanki zęba. I tutaj idzie nam z pomocą najpierw takie prowizoryczne podniesienie zgryzu, które nazywa się mock-up. Mock-up to są takie kompozytowe nakładki na zęby, wykonane najpierw na podstawie przemodelowanych zębów pacjenta. Wykonujemy wyciski, wykonujemy modele, wykonujemy skany, przemodelowywujemy najpierw poza ustami pacjenta, wykonujemy sobie taką specjalną formę i następnie do tej formy wlewamy sobie kompozyt i wkładamy to do ust pacjenta. I po kilku minutach mamy tego typu efekt przemodelowanych zębów, odbudowanych, podniesiony zgryz i z tym musimy sprawdzić, czy ten zgryz jest dla pacjenta wygodny, czy jest wygodny dla jego mięśni, dla jego stawów, czy nie ma bóli mięśni i stawów. Najczęstszym, jeżeli ten zgryz na przykład jest pod, mocno podniesiony i nie jest to wygodne dla pacjenta, to może on odczuwać bóle skroni, bóle mięśni żwaczowych i oczywiście jeżeli to nie ustępuje po kilku dniach, to należy ten zgryz zmienić. Nie można tego zostawić w taki sposób.
Tej nakładki pacjent nie zdejmuje. To jest coś, co jest spolimeryzowane na zębach dwadzieścia cztery godziny na dobę przez właśnie około dwa tygodnie, miesiąc czasu. Należy wtedy zachowywać bardzo dobrą higienę, porządnie czyścić zęby, czyścić dziąsła, używać odpowiedniej zaleconej płukanki. Jeżeli wszystko odbywa się ok, czyli nie występują bóle, trzaski w stawach, pacjent mówi, że czuje się komfortowo, to możemy przystąpić już do tej ostatecznej odbudowy zębów. Ale ten etap mock-upu musimy przejść. Nie możemy wykonywać ostatecznych żadnych uzupełnień, koron, bondingu, nadbudów kompozytowych. Nie możemy tego robić, zanim nie sprawdzimy, czy ten zgryz jest wygodny. Czyli po tym okresie próbnym możemy przystąpić do tych rekonstrukcji już ostatecznych. I tutaj pacjent ma wykonane częściowo, tu są koronami, częściowo kompozytami i taki jest efekt ostateczny. Pacjent bardzo często po rekonstrukcji zębów i zmianie zgryzu przestaje zgrzytać. Dzieje się to tak dlatego, że następuje jakby zwrotny odruch od zębów, od receptorów zęba w kierunku naszego ośrodkowego układu nerwowego. Zęby mają pełne guzki, mają prawidłowe prowadzenie sieczno-kłowe. To daje rozluźnienie właśnie w szczękach, czyli w tych mięśniach. I właściwie można powiedzieć bardzo często to, co ja obserwuję, ten bruksizm jakby się cofa. Oczywiście możemy zrobić dodatkową osłonkę w postaci szyny nagryzowej już na te wykonane uzupełnienia i zalecać to pacjentowi wtedy, kiedy ma jakiś bardziej stresujący czas w życiu, kiedy czuje, że ma napięcie, że ma napięcie mięśni karku, bo one też są napinane bardzo często. Wtedy, kiedy jest stres, jest to taki nasz odruch, można by powiedzieć, walki, odruch obronny. I wtedy może sobie pomóc, zakładając właśnie taką nakładkę zgryzową, którą w innych dniach, kiedy jest wszystko ok, odkłada do pudełeczka i leży sobie przy jego łóżku. Czasami wymagane jest też leczenie ortodontyczne. Także przed tym mock-upem nieraz musimy wykonać leczenie ortodontyczne i dopiero potem te kolejne kroki, bo zęby, które są już starte, będą musiały zostać nadbudowane. Czyli jeżeli mamy bardzo starte te trzonowce, przedtrzonowce, a nawet w mniejszym stopniu te przednie zęby, to musimy je też odtworzyć. I to jest bardzo ważne, aby to odtworzenie było jak najbardziej funkcjonalne. Czyli z jednej strony, że pacjent poza tym, że ładnie wygląda, to dodatkowo ma możliwość prawidłowego gryzienia, ma prawidłowe ruchy żuchwy, które umożliwiają jakby rozklinowywanie zębów w momencie, kiedy wykonujemy a, takie boczne ruchy. I wtedy dopiero jak gdyby ten etap leczenia z jednoczesną poprawą estetyki jest jakby najbardziej funkcjonalny i będzie bardzo długo służył. Czasami jest sytuacja, gdzie jeszcze musimy wdrożyć leczenie botoksem. Jeżeli mięśnie mają dalej tak bardzo duże napięcie, a chcemy to napięcie zmniejszyć, to stosujemy botulinę, którą ostrzykuje się głównie żwacze, ale też czasami mięsień skroniowy, bo to te mięśnie tu, żwacz i mięsień, duży mięsień skroniowy są odpowiedzialne za zaciskanie. Zamykają, dociągają żuchwę do szczęki. Więc botoks sam w sobie też nie może być jako jedyne leczenie, dlatego że on krótko działa, on działa około trzech czterech miesięcy i musi zostać podany na nowo. On jest uzupełnieniem tylko tego leczenia i to w jakimś tylko okresie, a potem, tak jak wspominałam, należy zrobić e, tą odbudowę zębów. Oczywiście u bardzo młodych osób, gdzie jeszcze nie nastąpiło starcie, należy zmienić i nic nie musimy odbudowywać, tylko musimy wyeliminować ten szkodliwy, tą szkodliwą parafunkcję. No to tutaj akurat botoks może nam też pomóc, bo on te mięśnie po prostu osłabi. Natomiast um, u osób już dojrzałych, które już trą tymi zębami przez ostatnie dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści czy czterdzieści lat, to tu już trzeba zdecydowane kroki podjąć. Już nie wystarczy szyna nagryzowa, już nie wystarczy botoks, już medytacja nie wystarczy. Tu już trzeba podjąć takie kroki, które może wykonać już właściwie tylko stomatolog, który umie to zrobić, który jest świadomy, w jaki sposób prowadzić pacjenta tak, żeby nie pogorszyć jego stanu, tylko żeby przysporzyć mu y, ulgi, tak? Bo często bruksizm wiąże się też po prostu z bólami, tak? To są bóle głowy, czy bóle właśnie mięśni, bóle karku, bóle uszu. A nawet na przykład szumy uszne, ponieważ jak zaciskamy y, zęby, to staw nasz skroniowo-żuchwowy, który znajduje się w bardzo bliskiej odległości od ucha, powoduje tutaj napięcia w tym stawie, zacisk powoduje po prostu na przykład ucisk na naczynia krwionośne, na struktury nerwowe, na struktury naczyniowe. Także tutaj też może się to w taki sposób objawiać. Oczywiście należy to skonsultować również z laryngologiem, wyeliminować inne przyczyny, które też oczywiście mogą być przyczyną tego typu dolegliwości.
Jest jeszcze jedna bardzo istotna rzecz związana z zębami. Jeżeli mamy prawidłowe podparcie na zębach, czyli mamy pełne łuki zębowe i mamy dobre podparcie żuchwy czy szczęki na żuchwie, to zwiększa się nasza sprawność mięśniowa. Jest to związane z tym, że człowiek jest całością, występują łańcuchy powięziowo-mięśniowe i one działają jakby od czubka głowy po nasze palce u stóp. I to jest bardzo ważne, ten element jest bardzo ważny dla siły mięśniowej, dla takiej ogólnej sprawności. Dlatego osoby, które uprawiają sport, osoby, które ćwiczą dużo, powinny mieć w bardzo dobrym stanie zęby, szczególnie zęby boczne, bo to one trzymają nam cały zgryz. Zęby przednie służą tylko do odgryzania. Nimi mamy odgryźć pokarm, a to zęby trzonowe, zęby tylne trzymają nam napięcie mięśniowe, postawę ciała. Dlatego też współpraca tutaj z fizjoterapeutą, który jest świadomy tego, jak działa nasz cały układ mięśniowo-powięziowo-szkieletowy, jest bardzo istotna dla wyprowadzenia pacjenta z tego właśnie, z tej parafunkcji, jaką jest bruksizm. Dziękuję za obejrzenie tego podcastu i zapraszam do subskrypcji mojego kanału.